Oto samiczka Boss. Dzisiaj były porządki robione w hodowli. Takie gruntowne porządki, wywalanie ściółki. Tak się staram co 2 tygodnie to robić, nie? No i tak przeważnie jest, nie? Widać, grubo ścielimy słomą. To jest samiczka od Pawła Krawczyka. A teraz pokażemy samiczki od Mateusza Markowskiego. O, tak jak widać. Też jest bardzo fajna samiczka. Samo zakopana w słomie, jak widać. Dzisiaj słoma. Jeszcze nic nie dostały nawet jeść. Bo dostaną dopiero, bo wszędzie zmieniam ściółkę. A następna samiczka tak samo zakopana w słomie. Ostatnio nic nie dodawałem. Ostatnio dałem filmik z samiczką i dzisiaj następny filmik, a tu jeden samczyk Termonda. Tak samo w słomie zakopany. Tu drugi. Plakat leży. O. To na tyle. Teraz jeszcze samca pokażę, bossa. Samiec boss, tak samo słoma, wszystko widać, czyściutko jest. Staram się jak najlepiej to robić, bo to robimy hobbystycznie. Termond, samczyk. O, tak przelecę. Następny samczyk Termonda. Następny samczyk Termonda. Tutaj mam młode Termondy. Tu jest na razie 9 w takiej klatce akurat, bo odsadziłem od samicy i chcę je przepoić, nie? Sulfatywem. No i zobaczymy, co to będzie. Tu jeszcze mam też Termondy, samiec, samiec. Tu pokażemy. O. Tu jest 7 też odsadzono od samicy. Teraz zostaną przepojone tym sulfatywem. No i wtedy je porozdzielam. Jakby ktoś był zainteresowany, chciałby ktoś kupić termondy albo coś, zapraszam, naprawdę zapraszam, bo naprawdę ich dużo. O, następny zakopany w słomie. Też samiec. Samca to naprawdę pod dostatkiem. Samic też mam coś tam, też jakby ktoś chciał. Z termondów to naprawdę. Naprawdę. O, tu też samczyk.
Termonda. No to jak widać, wszystko naprawdę jest ich trochę. Dzisiaj cały dzień zeszło mi z tym sprzątaniem. Teraz szóstą godzinę już sprzątam, więc mam dzisiaj troszeczkę dość. Jakby ktoś chciał termondy albo coś, albo co pokazać w następnym filmiku, bardzo proszę o komentarze. Teraz widziałem filmik ostatni, miał naprawdę dużą oglądalność, bo tam już ponad 1000 była. Więc chcę nagrywać to, pokazywać. Jakbym termondy sprzedał, może bym kupił jakiegoś belga fajnego. Więc zapraszam, jakby ktoś chciał. No i tak samo zapraszam do oglądania moich filmików. No i to na tyle. Do zobaczenia.